Tak, tak.
A to ten, ja pisałem ostatnio, kurwa, Gaborowi, ten jebany ten, line to wszędzie, wszędzie rozesrał i to przez niego jestem takim, kurwa.
No.
Przez niego mam tą słynną taką, kurwa, słynną, niesłynną taką, kurwa, ksywę w tej jebanej grze. Znaczy, no jebanej, no, że wiesz, bo to wkurwiony po części.
No.
Wiesz, chodzi i pieprzy głupoty, nie? Rozpowiada wszędzie, no. On ma, nawet wysyła te takie zdjęcia z Unknown Cheats, po angielsku jest taka strona tam, że on wykrył u mnie aimbota, kurwa, z jakiegoś filmu jednego.
Wiem.
Ja mam ten film już dawno udostępniony u mnie na YouTube, każdy może to obejrzeć sobie. Gdzie tam jest, kurwa, aimbot?
Mhm.
Ja mówię do Gabora, Gabor, po angielsku do niego piszę, mówię, gdybym, kurwa, tam grał na aimbocie, to z przeciwnej drużyny wszystkich bym tam, kurwa, pozabijał. No to gdzie, kurwa?
<laughs>
Gdzie gram na aimbocie, kurwa? No, dostaję każdy heada w łeb, no i co by mi zrobili? No nic, kurwa, no. Ale wykrył u mnie aimbota, kurwa.
Wiesz, on przewiduje wszystko.
No a, on może.
No, powiem ci, że nie mogę nic nikogo zabić. O, gra, no tak nie z naszą bronią, ale... No.
Ta mapa jest trochę niesprawiedliwa pod względem miejscowości, kurwa.
Tak, to
Ci, co są, my jesteśmy po stronie zamku, mamy większą przewagę niż wy.
już... Tak.
No to jest trochę taka chujowo jest zrobiona ta mapa, no. Jak są zamki, to powinno być dwa, kurwa. Jeden, reszta na dole.
No, bynajmniej jakiś, nawet choć jeden mniejszy, drugi większy, tam już równo, ale nie.
No, a nie, kurwa, jedni u góry, jedni na dole i to jest takie, kurwa, granie.
A tutaj mamy zakamarków tyle okien i wszystkiego, że może z każdej strony kurwa siekać.
No, dokładnie.
You have left the battle area. Men fleeing the battle will be executed.
Kurwa, no. Ten mnie przyczaił z pistoletu. To. Ale was tam, kurde, 6 na 3. To pouciekali, kurwa.
Mhm.
I ty wyszłeś? Wyrzuciło cię?
Nie.
Sta.
A zrobimy tak, żeby było sprawiedliwie.
Ale dostał, kurwa, no. A, oni siedzą tam. Po tamtej stronie. Dziadygi. Okna pozalepiane, kurde. Kurwa ma. Ty, a ty też masz takie te lagi, na przykład jak podchodzisz do schodów, ktoś tymi schodami biegnie i ty go na schodach nie widzisz, on się pojawia nagle za schodami?
Ja?
Generalnie w Far Cry'u, kurwa, na schodach dużo jest w chuj lagów.
Nie wiem.
Zwłaszcza w wieżach.
Nie wiem.
On idzie schodami, kurwa, w pewnym momencie znika i pojawia się dalej.
No dla mnie to jest dziwne, co mówisz. Powiem ci, że nie wiem. Albo się nie spotkałem, albo... O, kurwa, ten dostał. Nie wiem. No, nie wiem. Znaczy na schodach nie miałem problemu.
Nie miałeś. Nie miałeś tego?
Nie miałem, wiesz. Z tłumnika zabijałem i tak dalej, także nie mam problemu, żebym chodził, wiesz, czy na wieżę, czy na coś. Kurwa, dwóch było snajperów, nie mogłem poradzić. Ach.
O, kurwa.
No pewnie. O, jest. Ty, kurwa.
Jeszcze jeden. No to cała ekipa siedziała.
No, to się działa w tym i teraz będę tam na dole.
No dole, no.
No już jest to. Już jest jeden, jest drugi. Idzie tu na dół.
Maniek is Kratin?
O!
Co to kurwa?
Jest. Też jest. Ja czytuję. Kein problema.
Ja pierdolę, ślepaki jakieś.
No.
Szlak, trafi, jasny.
Ta, pedałki zaraz wyjdą albo będą wyzywać od cheaterów.
Nie, jeszcze będą grać, spokojnie. Chyba że zostaną naprawdę wpierdol, no to wtedy wyjdą. No to jeśli tak będzie, to pewnie wyjdą bardzo szybko.
<laughs> Zaraz wyjdą, kurwa. Maniek Dominatic, kurwa. Już nieraz mi pisali fucking hacker i poszli.
No i nie będę się dziwił, że napiszą to. O! Jeden już poszedł.
<laughs> Kurwa, dobrze, że to nagrywam, kurwa. No, już chuj.
O! No.
Już się rozchodzą. No, a wejdą dwóch pedałków, wyjdzie już po grze.
Jak już jeden wyjdzie, to i drugi wychodzi.
<laughs> No. Czekaj, zaraz zobaczymy, czy AFK-ują, czy nie. Gdzie oni są, kurwa?
Nie widzę ich w ogóle, ani tego.
Jeden się chowa. Na dole za kontenery się jeden chowa. Kurwa. Broń się zacięła. Zardzewiała.
O, to chłop jak żeś tylko 4 razy ginął, albo jeszcze 3 razy zabił, no to się nie dziwię.
No. Chuj, może ich nie zabijać, bo zaraz wyjdą w pizdu.
Ja dlatego sobie wziąłem broń na strzałki i tyle.
No. No, dam sobie na luz.
Po chuj mam zabijać, wiesz, z jakiejś broni i potem, ja sobie broń na strzałki, to jadę. O kurde.
No. No, masz, zabij, kurde, bo się nacieszyć, kurde. <laughs>
No. Trzeba czasami rzucić na luz.
No, człowiek, kurwa, źle robi błąd, bo się człowiek wczuwa, kurwa, za bardzo.
No.
Później fucking hacker, wychodzą i chuj po grze. <laughs>
O, to. A co ja wiesz, na luzie se gram, broń na strzałeczki.
A tego, a nawet jak nagrywasz, kurwa, to i tak mu nie udowodnisz, kurwa. Masz, zabijaj, masz, kurwa. <laughs> Nie udowodnisz mu tego, że grałeś uczciwie, no bo on i tak będzie miał to w dupie, nie wejdzie do YouTube i nie obejrzy tego.
No.
Dla niego to jest proste. Haker i chuj. <laughs>
No. O, jest, o, tak, o. Bum. O, dostał i żyje. <laughs> Jeszcze raz? O, drugim razem dostał.
Na strzałki sobie wziąłeś?
No, na strzałki, ale strzałki cały czas gram.
No dobra, też sobie wejdę.
O, pedałem mnie ściągnął.
No.
Jest. Jeden pedałek, drugi tam drugi jest. Czekaj.
Czekaj, niech mnie zabije, kurde.
O. Dwóch pedałków dostałem.
No to teraz wyjdą. <laughs>
No, to dwóch, no to ze strzałek zabije, nie? No to wiesz.
Są w pakamerze u siebie.
Czekaj, tylko wyjdę na górę.
<laughs> Kurwa! Skoczyłem mu za plecy, kurde, ty.
O, jest.
<laughs> Ale śmiesznie to wyglądało, ty, na filmie to mam.
O! Czekaj. O kurde. Zabił mnie, nie wiem jak. A zabił.
Uwaga, strzałką.
Siedzi na tej rampie. To idzie tak. O, tu jest. A ty.
5 points to glorious victory. Good. Keep going.
Nieładnie. O, nieładnie. Pedałki dostały.
Mhm.
A jest. Są pedałki na dole. Dostał. Nie, to nie pedałek. To tam jest jeszcze jeden. Czekaj, czekaj. No był tam, no kurde, wychyl się.
Na dole jest?
No tam na tej, o, za autobusem jakimś.
Za autobusem, jo.
Only 2 points to go.
A! Dostał prosto w czółko.
Victory is very close.
A ty go zabijesz tam za tym autobusem, czy jak?
Na statku jest.
Nie, za autobusem też jest.
One more point and we are victorious.
Nie, dobra.
Na statku też, za kajutą. Tą górną.
Ale na pierwszym piętrze czy na dole?
Na pierwszym.
A jest.
You win.
Zabiłem go.
To ja go zabiłem. <laughs>
Ja też go zabiłem. W tym samym momencie strzelałem. Nie wiem, kto zabił.
No ja zabiłem. No masz podgląd na tym.
Nie.
Weź sobie w tyldę wciśnij.
Tak?
Tyldę wciśnij, to masz podgląd.
Mamy zabija, ale rzeczywiście. A w tym samym momencie ja strzeliłem.
No.
No
No to ułamek sekundy pewnie. Albo ty trafisz szybciej, tylko ty miałeś laga, a ja nie. <laughs>
No nie, mówię ci poważnie, bo ty mówisz, że jest.
No.
O jest, tyk.
No.
Jest już chodź.
Normalne, nie?